Siemaneczko wszystkim, jestem s- <laughs> Jezu, to już było głup...
<laughs> Miało być bez bekania, no to wiesz.
Tak, bez bek. <laughs> Dobra.
<laughs>
Siemaneczko wszystkim, jestem Spajki, witam was bardzo serdecznie w ostatnim odcinku z aktu czwartego w Left four Dead dwa i wiadomo, Luki, yy, tradycyjnie podczas całej tej serii i ja już nie będę wnikać, co on tutaj robi.
Ej, patrz jaka grafika, nie? Jakie słońce. Pięknie.
Ej, no przynajmniej jest jasno, to ile my siedzieliśmy w tam? Tak trochę dużo chyba. Woluju! Dobra, temu odstrzeliłem nogę, to umarł. Tego kopnąłem w kolano, to też pewnie nie żyje.
Kopnąłem w kolano, nie żyje.
No taka, taka jest logika horrorów.
Ej, ale patrz, patrz ile my mamy H P, patrz.
O Jezu!
Ej, patrz ile my mamy H P, patrz ile oni mają H P.
Jak się zdygałem!
<laughs>
No dobra, bo to boty. Ej, w ogóle tak wskakuję przez okno, patrzę tu na bok, a tu zombie.
A wiesz, te biedne boty, nawet jak ci by miały tyle H P, to by apteczkę nam dały, jakby się potrzebowali. Krowa tu jest, biorę.
Gdzie? Gdzie ty masz krowę? A, że broń! O super! Dobra. E, e, to, to pa. Albo nie, bo tam też są zombie. Też się skitram tutaj i będę wymachiwać siekierą na lewo i prawo, bo... Bo to pomaga.
O, nikt leży.
O fajnie, ona umarła.
O, Roszek jest.
I know you're tough. Hey.
<laughs>
Hey. Hey. I don't mean to be scaring you none, but you go down like that again and that's it.
Dobra, już pomagamy. Ej, zobacz, pokażę ci coś.
Oh.
Fuck, ja w Nika strzelałem przez przypadek, bo mi podszedł.
Jezu, no to geniusz się w-, rychło w czas się kapnąłeś.
Gdzie już?
Dobra, tu nic nie ma. Uuu, mołotowy. I pipe bomb. Ja biorę pipe'a, ty weź mołotowa.
Okej.
A w tym domku coś jest? O! A to nie, to się nie przyda.
Hey, defib unit here.
Chociaż nie, bo to jest ten, bo ty nie masz apteczki, to weź.
Okay.
To jest ten defibrylator chyba. A tu co? Oj, czyżby... Ojć!
Żygu, żygu.
No trafiła mnie! A to, dobra, to wracamy, no bo to była ona.
Trafiła.
To był boomer ona.
Ten.
A to, dobra, to fajnie, to fajnie.
Ta boomer.
Dzięki za pomoc. Doceniam.
pięćdziesiąt złotych nie dajesz.
Nie.
Na dwadzieścia.
Mm, nie. Dobra. O, tu jest siekiera jakby ten.
Ale mi łeb boli.
Yeah, somebody don't need
Fu!
O, cześć. <laughs>
Jak ja tak z nim biegłem.
Da się tu wejść jakoś przez okno? Nie, nie przez okno, dobra. Dobra, biorę sobie pilsy, bo why not. A wejdę sobie na górę, kto bogatemu zabroni.
I tam ktoś siedzi.
Wow. Jestem za tym, żeby je otworzyć.
Ja się tak właśnie zastanawiam. Czy warto? Jak myślisz, warto?
Ej, dobra, to bardzo fajne drzwi są, wiesz? Chodź tutaj, pokażę ci coś. Patrz, otwórz.
<laughs>
<laughs> No to sobie wyszła kobieta. <laughs> No to ten, dobra, to...
O Jezu! Fajne drzwi.
O, wyszła!
dwadzieścia na siedemdziesiąt.
Patrz, kobieta potrafi otwierać drzwi. Uuu, tutaj są fajne rzeczy.
I zaraz ym, dwadzieścia łapek w dupę za ten.
A nie. O. O, tu jest mołotow, tu jest amunicja. Kto tam poszedł? Aha, oczywiście, że ty.
O, tu jest traktor, jedziemy?
Jadymy traktorem, ale paliwa nie ma.
Jak nie ma.
Zombie też chce za tobą wsiąść do tego traktora.
Mój traktor, spadaj.
No ale może nie we mnie.
Bronimy traktora. Bronimy go. Może nie ma paliwa, ale sam silnik diesla jest dużo wart.
No może nie we mnie.
Zarobimy sobie.
Ej, dobra, bo tutaj będzie już taka masakra trochę. Tutaj będzie panic event.
much, much better now.
Słyszę... Aha, smoker.
Menel! Ej, lol, on mnie łapał, ja go jednocześnie zabijałem. On łapał mnie.
No bo zanim cię ściągnie, to jeszcze masz jakiś czas reakcji na to. Oj, tu jest Hunter! Hunter! Dobra, zabiję go.
Ej, może byśmy szli?
Hit! <laughs> Jak odskoczyłem.
Jak wyjdzie wak? Co?
Y, Minecraft.
O, to i to i. Muszę skorzystać, czekaj. Ej, no zamk- nie mogę wejść. Pomocy, ej, pomóż. Zamknięte.
No dobra, tego, te, to jest zamknięte. Dobra, tu jest drabinka, to...
See the scaffolding?
A to jest też ułomne, tam Rochelle, wiesz, nie jest zamknięta w pokoju, drewniane drzwi. Ma karabin, nie może jej tych drzwi rozstrzelać, bo po co, nie?
Ale ona wyszła.
No ale musieliśmy je otworzyć, ale wiesz, o co mi chodzi. Że jest niby uwięziona, nie? A co, drzwi nie umie otwierać?
No bo może były zatrzaśnięte, a po... No nie wiem, dobra.
A ma karabin, może te drzwi spokojnie rozstrzelać.
Nie można marnować amunicji.
<laughs> Lepiej zginąć i...
Tam byłaby bezpieczniejsze.
Odsuń się.
Uuu, tu... Ej, tutaj weź ten, y, weź tutaj y, te wymiociny, bo będą tanki, pewnie. Kurna! Mówię, żebyś na tanki je zostawił, nie.
Ej, tu jest cztery mołotowy są.
Dobra, ale zostaw to i tak, po prostu. Dzięki!
To ja już to tutaj rzucę po prostu, bo... Bo jesteś takim mózgiem, że wiesz. Te wymiociny to trzeba zostawić na tanka, bo one naprawdę się przydają. A teraz idziemy na Panic Event, który będzie tutaj. No zostawcie mnie. No co za... O! Gdzie ty jesteś, co? Znowu, teraz ty zostajesz z tyłu. Albo jesteś za bardzo z przodu, albo za bardzo z tyłu. Luki. Luki. Ej, no nie obrażaj się, please.
Hey, can somebody wait up? I gotta heal.
W sumie co ja zrobiłem? Czemu ja się teraz uleczyłem?
Oh, yeah.
Dobra, to było głupie. Luki, please. Dobra, nie wiem, co ty robisz. Nie wiem, żeś po co tylko zmarnował to teraz. No to brawo.
Oh, shit. Oh, shit, man. Howdy.
Jestem na ciebie zły. Idę się schować.
No to fajnie, że tu będą zombie wyskakiwać zewsząd zaraz.
Okay, these guys asking a lot of... We're, uh, we're at a plantation house.
Ej, no ja bym przeskoczył to po prostu i, i był...
Albo po prostu te, to są drewniane ten, zamiast je wywalić, nie?
Ale nie, bo i tak łódź. Ale dobra, teraz...
Nie, ej, nieważne, że mamy mołotowy, mamy karnistry z benzyną, to po co, nie?
Dobra, bo tu teraz hardkorowo będzie, więc trzeba się nieźle pilnować.
Patrz, podpaliłem drewniane drzwi, nic się nie dzieje.
Nie wiem, po co żeś to teraz zmarnował. A trzeba na górę iść do... Oj, smoker. No bez jaj! O, dobra, udało się.
Co ty masz z tymi jajami ciągle?
No bo ty ich nie masz, to ja mam. Jezu, Rochelle w ogóle. Co za mózg. Giń i giń. Coś ty rzucił. Wiesz co? Luki, ty serio musisz nauczyć się gospodarować tym wszystkim. Weź idź na górę do tego karabinu chociaż. I weź coś mów, bo tak smutno na odcinku bez ciebie. Luki, please. E, Luki. No weź coś mów, bo seria będzie bez ciebie już następnym razem nie będzie subów i w ogóle.
Jeżeli ten odcinek ci się spodobał, kliknij jeden. Jeżeli chcesz, żeby Luki coś mówił,
Dobra, to ej, to nie jest śmieszne, Luki, to jest już nudne.
no to nie jest śmieszne, żeby cały czas obrażasz. Idę się powiesić.
Dystans do siebie bardzo.
Patrz, wyskoczę z balkonu, co na to?
No super! A! Co za mózg tutaj to... A to fajnie, dobra.
<laughs>
To fajnie!
Ja w to nie wierzę!
To bardzo fajnie. I skąd zaczynamy? Oczywiście, że od początku.
Jezus, to było piękne po prostu!
Było głupie.
Kto to zrobił?
Idziemy.
Kto to rzucił? Ja tego na serio nie rzucałem.
Idziemy od razu prosto.
To było po prostu piękne!
Idziemy. Idziemy prosto. Ja nie robię cięcia, idziemy prosto, ja jestem wkurzony teraz. <laughs>
Ale co to było?
No bo mówię, żeby się o tym oga... A nie, bo to boty. Ale dobra, ale... Dobra, na ciebie nie będę winny teraz rzucać wyjątkowo.
Wyjątkowo. Dzięki.
Fuck everything, I'm going prosto.
Twój angielski.
No gincie wy! Głupie zwłoki!
I gonna spierdolić się on your face.
Co za gówniaki. No jeszcze ten musiał! Luki, no! Gdzie ty jesteś, Luki, byś chodził blisko mnie? Dobra, no to se zginąłem. A to fajnie! Przednia zabawa.
Cześć. Cześć!
Ej, no to... <laughs>
Cześć!
No to ten, to dziękuję, przednia zabawa. Dobra, to ten, dzięki. Dobra, Luki, ty się bardziej jednak przydasz, więc...
Dzięki.
I could go for a nap right now.
Co z nim zrobić? Dobra, podnieśmy.
Come on!
Jezu, ale co to było, what the fuck?
I owe you one.
Ja nie wierzę, wszyscy w jeden ten.
Ej, czemu mi wyskoczyło, że nick is black and white?
What?
No taki na...
<laughs> Też mi to pisze.
Jest napisane. Cwelu. Dobra, nie będę obrażać. Ja nie jestem tak fajny jak Gimper, więc...
Ty w ogóle nie jesteś fajny.
Fajnie wystrzeliłem pół magazynku, ale kurde, nikogo nie trafiłem. A to, to fajnie.
Dzięki.
Przednia zabawa.
Mówisz, że bardziej się przydam. To czemu, to czemu zabiłeś boomera koło mnie i mnie ten?
No... To Minecraft. Dobra, oni, oni nie żyją.
<coughs>
Dobra, teraz trzeba będzie jakoś rozplanować w miarę ten panic event, wszystko.
No kurde, kiknąłem, a ty nawet na zdrowie nie powiesz unsub.
Na zdrowie.
Za późno. Unsub.
To już jest twój problem. O Jezus, Peter! Tylko nie wskakuj na dół, bo...
O, kwas.
O kwas, skoczę sobie. Dobra, tutaj weź pipe bomba, ale nie rzucaj go teraz, bo tylko zombie sprowadzisz, serio.
No patrz, ona drzwi nie może otworzyć, nie?
Oj, otwórz już jej.
A mi nogi bolą.
Dobra, wy zostań...
Czekaj, spróbuję te drzwi rozwalić.
No jasne, że drzwi nie idzie otworzyć.
Dobra, weź tam zostań w tym domku, ja wezmę łódź i tam się będzie musieli na górze skitrać.
Dobra.
Hey, let's use the red. Howdy. We're, uh, we're at a plantation house.
Dobra. To teraz chodź na... Co ten nick, kurde. Dobra, chodź tam na górę do tego, y, gdzie jest to działo. To jest najlepsze miejsce chyba do tego. O Jezu! Ej! Środek! Środek! Luki! No, mo, ja tu mam chargera, halo! Czy ty w ogóle nie słyszysz?
Co, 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 co mówiłeś?
Ej, to nie jest śmieszne, bo zaraz znowu wszyscy padniemy i będzie. I w życiu tego nie przejdziemy. Naucz się, ale...
Twoja seria, twój problem.
No to nie będzie już serii w ogóle i... I znajdę sobie kogoś innego, może wampir będzie chciał.
Jak ktoś to przyjechał, znajdę kogoś innego.
No gdzie ty teraz tam żeś polas?
No Nika ratuje.
A. Ale mnie to już nie było łaska ratować.
Cicho.
<laughs> No taka prawda.
On jest czarno-biały, on przynajmniej rasistą nie jest. Nie jak ty.
O, to ty. Jezu, biegnie na mnie jakiś murzyn. To pierwsze co to wymachuje do niego siekierą.
<laughs>
<laughs> Jezu. Dobra, muszę się uleczyć.
Somebody wait up. I gotta heal.
Czy ja słyszę... Raczej...
Czemu oni z dachu skaczą? Jak nienormalni.
Nie wiem, ale tank chyba gdzieś idzie.
Karabin się chwilowo przegrał i jest nieużyteczny. Okej.
Dobra, bo tutaj chyba gdzieś... Tak mi, tak mi się ekran trząsł, to mi się wydaje, że zaraz tu gdzieś tank będzie, albo był. Ej, dobra! Odsunąć się od kwasu.
Ej, to, sa to sama sytuacja, uwaga.
No dlatego mówię. Ej, na dole są apteczki, wiesz? Może zejdź jakoś.
Serio?
No tam, czekaj. Dobra, chodź za mną. Tutaj są na tym stoliku.
Gdzie ty jesteś?
First aid kit here.
O, shit. Dobra, robimy taki numer. Robimy tanka w marynacie.
Co?
Heads up.
Dobra, jest, udało się.
Szkoda, że tylko tank został, nie ma żadnych zombiaków. To się uleczę, wy tam gotowi.
Ej, boomer, uważaj! No to fajnie, dobra, przednia zabawa. Dobra, ty weź tamtą stronę, ja tą i będziemy wymachiwać siekierą i...
Dobra, ja uciekam do góry.
Aha, dobra.
Albo nie.
A <laughs>
Aaaa!
Dobra, chodź na górę.
Kolejna horda! Lecimy do góry, tylko tylko weźmie coś tutaj i lecimy.
Chodź, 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 chodź. O Jezu, jak tutaj ich spada! Jak mrówków.
Mrówków.
Dobra, czekaj, rzucę byle... nie wiem.
Nie, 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 nie. Mm. Tak! Pod nosem, najlepiej! Super pomysł. Te trzeba zostawiać na, yy, na tanki. Bo ich jeszcze będzie chyba z dwa albo jeden. A to fajnie, że amunicji nie mam.
Tam amunicja leży gdzieś.
Na dole!
Nie, jest u góry, przy schodach.
A no i dobra, jest. To, to fajnie. Dobra, tutaj lepszej broni specjalnie nie będzie. Wow! No! No tank, ty szmato! Znaczy nie tank, tylko... Ej, dobra, bo ja zaspadnę, to nie fajne. No gdzieś ty polazł, Luki?
No ja schodów pilnuję.
No to... Halo, bo tak trochę mało u mnie H P.
Masz, masz apteczkę, nie wiem czy wiesz.
O, fajnie wiedzieć! Dopiero się... Myślałem, że już zużyłem. No to patrz. Dobra.
No zużyłeś, ale wziąłeś kolejną.
Kiedy ta łódź będzie cholerna, no? Ała!
Au.
Co wy tam zrobiliście? Ej, może nie we mnie.
Spoko, mam jeden H P.
Dobra, idę zobaczyć, bo może coś trzeba przy łodzi kliknąć znowu czy coś. Czy nie? Nie, po prostu musimy przeżyć. Dobra, to fajnie. O, serio?
Cześć.
Weź tam... Dawaj, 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 zdążymy. Ktoś zdąży.
Jeśli ja przeżyję.
No dobra, tu jest pipe bomb. Na dole jeszcze jest jeden pipe bomb, jak coś, nie? O to...
No jak coś, to ja leżę.
O dobra, to fajnie, to tank, to... To przednia zabawa. Gdzie ten tank jest?
Nie wiem, ale ekran się trzęsie.
A! Smoker! Help! Luki, no! Dobra. Gdzie on jest?
Nie wiem! Fo!
O, to fajnie.
Widziałeś to? Wyskoczyłem przez balkon, żeby uciec przed...
Dwóch! Dwóch!
Ej, ja wyskoczyłem przez balkon, żeby uciec przed tankiem i zginąłem.
A dobra, to to...
Ej, to są dwa tanki!
No...
Uciekaj!
Ale co ja mam zrobić, jak mam... Jestem w marynacie całej tej...
O cholera!
No... Nie no, błagam, niech ta łódź w końcu już przyby... Nie!
Dobra, chyba koniec to już będzie, co? Drugi akt niezakończony.
Nie, nie, zrobię cięcie i przejdziemy to.
No nie wierzę w ciebie.
Dobra. No kurde, musimy to zrobić, nie będziemy takimi leszcami. Cholera, co jest gra? Dobra, to cięcie.
Dobra, wiecie co? Zrobiliśmy to... E, dobra, to... to...
To, to.
E, dobra, to tego nie ukończymy, to... Czekaj. Przestań, Luki, to, nie, to już nie jest śmieszne. E, którego aktu my wtedy nie ukończyliśmy? Drugiego chyba, nie?
Pierwszego.
Pierwszego nie ukończyliśmy?
No.
Dobra, no to to jest drugi akt, którego nie ukończyliśmy, czyli trz-, numer, akt czwarty, a zostało ich nie wiem ile jeszcze i...
Milion.
To jest ciekawe. Ej, w ogóle tak patrzę, to... Mogę wyrzucić broń? Nie mogę, no to głupie. Nie. Dobra, to trudno. Jesteśmy nubami, nie ukończyliśmy tego, nie wiem. Ni cholery tego sami nie możemy też ukończyć, to jest smutne. Właśnie. Co ty robisz?
No właśnie, to mi zabiera H P, zapomniałem. <laughs>
Damn, man, quit.
Ej, mogę teraz strzelać ich ile będę chciał.
Czemu?
Bo jak mam jeden H P, to już mi zabiera.
<laughs>
Dzięki!
Dobra, niech sobie ona padnie jeszcze i... A nie, bo to... To shit.
Oni są nieśmiertelni!
<laughs> No to fajnie.
Dawaj, strzelałem w ich...
Ale to, to super. <laughs> Nie, dobra, nie przedłużając odcinka, bo będzie się długo renderować, a Left four Dead jest taki, że się może długo renderować. Dobra, już nie strzelaj. O siekierze nie było mowy. Dobra, to sobie idź. Więc Luki sobie idzie na solową karierę, a ja się z wami żegnam, zapraszam do kolejnych materiałów, które mam nadzieję, że nie będziemy już tak nubić. Ni cholery nie możemy tego przejść, nie wiem. No to dobra, trudno, i tak tam dużo nie straciliśmy. Bo tam był tylko koniec, tylko na łódź się wsiadało i ten. No jakie twoje on the way? Wal się, Rochelle. <laughs> Umarła.
Dobra!
Nie mogę go zabić. Dobra, to zapraszam do kolejnych materiałów.
Poczekaj, następne po powalenie będzie śmiertelne. Cześć.
To trzymajcie się, no i papa. Pa. No to tobie nie, ciebie nie mogę zabić coś. To trudno. To pa.
Dobra.